36-letnia ja, idąca do sklepu bez dowodu, nie może sobie kupić napoju energetycznego. Podkład, który dzisiaj testujemy, działa cuda. Oglądamy. Cześć kochani, witam Was dzisiaj serdecznie u mnie na kanale w kolejnym filmie, w którym będziemy prowadzić sobie testy kosmetyczne. Jak widzicie, moja twarz jest całkiem suta. Oprócz tego, że mam oczywiście nałożoną swoją pielęgnację, czyli krem Elemis, który ostatnio używam, anti-age i jest naprawdę super, rewelacyjnie mi się sprawdza. Oraz co mi się ostatnio zaczęło również sprawdzać, to jest ta maska do ust z XX Revolution i jest ona naprawdę świetna. Także no, to są moje ostatnie odkrycia, nowości, które często stosuję właśnie po to, żeby coś przetestować, to znaczy próbuję, żeby przetestować, a później, żeby wiedzieć, czy jest to naprawdę dobre i warte polecenia. Także polecajka na te dwa produkty. Ten krem naprawdę jest super i robi fajne rzeczy z cerą, także działa fajnie, także polecam i świetnie się nadaje też pod makijaż, co jest oczywiście ważne. Maska faktycznie powoduje, że te usta są nawilżone i nawet pomadki takie jak ja używam, czyli ja ostatnio używam, znowu wróciłam do moich ulubieńców Hudy, które są mega jednak wysuszające, tematowe, a z tą maską dają radę, także polecam. Natomiast dzisiaj głównym tematem filmu będzie test i będzie test L'Oreal Revitalift z Anti-Age, który ma dawać nam lifting twarzy bez skalpela i ma być to piękny, naturalny makijaż, dlatego że mam odcień troszkę jaśniejszy niż mój skóry, bo mam 160 beżowa róża, Rose Beigine, i to użyjemy sobie i również go sobie przetestujemy, go sobie już ostatnio kupiłam w Polsce, jak byłam, więc trochę temu, a jeszcze nie miałam okazji używać. Jest to przyciemniacz do podkładów z marki NAM. Wiem, że jest dużo na jego temat opinii, przedłuża trwałość, nie przedłuża trwałości, skraca trwałość, nie skraca trwałości i tak można wymieniać, wymieniać, wymieniać. Także, żeby nie słuchać tylko opinii innych, to należy samemu to sprawdzić. Więc przygotowuję się już do makijażu, czyli moje włosy, które były pięknie różowe, ale już nie są. I toner mi się po prostu mega wypukał, chociaż kolor mi się podoba i ten odcień jest gdzieś tam jeszcze delikatnie różowy, ale generalnie są fajne. Tak. W ogóle kocham ten moment, kiedy nie mam odrostu. Także zaczynamy test.
I tak na pierwszy ogień standardowo, żeby wyrównać ten koloryt i żeby to lepiej wyglądało, już na samym wstępie użyjemy sobie Magic CC Eveline i jak wiecie, jest to mój top number top. A nie chcę utrudniać temu podkładowi po prostu, bo mam parę baz w ogóle do przetestowania. Natomiast właśnie, że nie chcę utrudniać przy testach, więc przy testach będziemy sobie używać standardowej mojej bazy. <clears throat> Natomiast właśnie zrobimy sobie jakieś testy bazy. Jeszcze nie wiem kiedy, ale będzie teraz na kanale. Postaram się zmobilizować. Chociaż wiecie, jak to u mnie czasami jest. Im bardziej się staram mobilizować, to mi to jakoś mniej wychodzi. No ale zobaczcie, sama baza, sam krem, tak? Czego chcieć więcej? Mamy koloryt pięknie wyrównany i to jest najważniejsze. I teraz, ponieważ ostatnio nową techniką makijażu, jaką się maluję, to najpierw nakładam sobie korektor w miejsce, gdzie faktycznie ta skóra więcej potrzebuje, a później dopiero jedziemy z podkładem. Więc do takich właśnie maskowań i tak dalej używam sobie korektora Estée Lauder. I on jest tutaj właśnie zakryty. Ja go sobie nakładam normalnie troszkę, jest normalnie ciemny w kolorze mojej skóry, nie jest wcale jaśniejszy. Dajemy go sobie troszkę właśnie na gąbeczkę. I po prostu sobie tam te miejsca takie... Ostatnio w ogóle się tylko nie malowałam. A co? Pamiętajmy też o zwilżeniu gąbeczki. I ostatnio tak wyglądał mój makijaż. That's it. Ale dzisiaj będzie tego trochę więcej, więc damy sobie najpierw pod oczy. Oczywiście standardowo Tarte. Mamy taką pogodę, że miałam ogólnie nigdzie nie wychodzić, ale niestety muszę jechać na zakupy. Więc żeby ten makijaż mi zaraz nie popłynął, bo nie dość, że pada, wieje, jest okropnie mało wiosennie, ale moje kwiatki w ogródku zakwitły, więc it's not too bad. Tak się pocieszę. Pod oczy. I tą samą gąbeczką, którą nakładaliśmy wcześniejszy korektor, żeby nam się nie zrobiły jakieś dziwne, dziwne sytuacje. W sensie, żeby nie było za jasno.
I oczywiście resztkę na górną powiekę. I tak, i tak. Zresztą mam tutaj okna uchylone i chyba słychać ten wiatr. Nie wiem, czy słyszycie, czy nie. No ale w każdym razie nie jest kolorowo. No, wczoraj tu u nas latały śmieci po prostu. Myślałam, że się będzie trochę lepiej, ale nie widzę tego lepiej. A niestety muszę wyjść. <clears throat> Chociaż bardzo bym tego akurat nie chciała. No jak już mamy twarz, powiedzmy, mniej więcej przygotowaną, wyrównany koloryt i w ogóle jakoś ona wygląda. Not too bad. To sprawdzamy ten L'Oreal. Na pół twarzy spróbujemy go sobie samego, później spróbujemy go sobie przyciemnić, jeśli zajdzie taka potrzeba. Mam nadzieję, że zajdzie, bo bardzo chciałabym w końcu ten przyciemniacz spróbować, wypróbować, więc dajmy go sobie może od razu na gąbeczkę. Ale on nie jest wcale taki jasny. Zobaczymy. Chyba nie będziemy potrzebować przyciemniacza, ale zobaczymy, czy on może na twarzy to może tylko ściemniać, a nie zjaśnić. Ale zobaczymy, jak on działa. Powiem wam pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo pozytywnie zaskakujące. Na pewno nie potrzebuję, żeby on był już ciemniejszy, bo mógłby być co najwyżej jaśniejszy. Wiem, że z tego Nama też jest rozjaśniacz. W sensie to nie jest przyciemniacz, to rozjaśniające takie cudo, więc jak będę teraz w Polsce, to też sobie chciała kupić i wypróbować. No ale mam parę takich jasnych podkładów, więc myślę, że ten przyciemniacz się przyda. Może nie dzisiaj, bo jak widzimy, no nie ma takiej potrzeby. Twarz jest naprawdę, zobaczcie, różnicę tu, a tu. Naprawdę pierwsze wrażenie tego Revitalash jest spoko. Jestem pod ogromnym zaskoczeniem pozytywnym, a to się rzadko mi zdarza przy takich podkładach drogeryjnych, no bo jednak wiecie, na co dzień używam albo Armani, albo Diora, albo właśnie Estée a tu jednak za dużo mniejsze pieniążki można mieć podobny efekt, więc myślałam, że nie za jasno, dlatego go nigdy nie używam. I po pierwszej warstwie, zobaczcie, naprawdę ładnie wyrównuje koloryt, ładnie jest tu wyrównany w porównaniu do drugiej strony.
Jeszcze sobie tutaj dołożymy troszkę i zobaczymy, czy można budować to krycie. Powiem Wam, no naprawdę jestem zaskoczona. Fajna jest konsystencja, nie robi maski. Co to jest? Nie robi maski, ładnie się wtapia, nie zostawia takiej, wiecie, wysuszonej. Ja ostatnio lubię to glow, dlatego używam właśnie Diora, bo on daje mi to skin glow. I powiem Wam, no naprawdę szok. Mam nadzieję, że mi się troszkę nie trzyma. Nie podoba mi się. No, powiem Wam, naprawdę jestem zadowolona. Co prawda w niektórych miejscach, zaraz Wam pokażę to na zbliżeniu, nie wygląda on aż tak rewelacyjnie, natomiast patrząc na siebie z takiej odległości jest ok. W ogóle strasznie prześwietla. So, zaraz Wam to pokażę w normalnym świetle, bez filtrów, bez niczego. Ale tutaj jest po prostu jasno, więc prześwietlę mocno. Natomiast ten kolor jest faktycznie ciemniejszy troszkę, nie jestem aż tak blada. Natomiast na twarzy wygląda naprawdę spoko. Jedynie tutaj w granicach oka, no ale to korektor też ma swoje działania i no niestety to nie wygląda najlepiej. Natomiast zostawiam ładnie się wtapia. Wyrównuje kolor, wszystko jest ok. Także jak widzicie, drogeryjny podkład dał radę. Naprawdę ta skóra wygląda dobrze. Jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Szkoda, że nie mogliśmy przetestować tego namu, bo jego jestem naprawdę ciekawa, ale myślę, że do następnych testów nam się przyda. Ja teraz szybko wykończę makijaż, pokażę Wam jak wygląda całość.
Więc jak widzicie, podkład naprawdę wygląda rewelacyjnie na skórze. Jestem w szoku, że ja go dopiero teraz odkryłam. W każdym bądź razie, no naprawdę można go tanio wyhaczyć, bo gdzieś w granicach nawet za 35 zł, więc naprawdę jest to super cena jak za podkład drogeryjny, który tak się zachowuje na twarzy, bo naprawdę mamy ten efekt delikatnego liftingu, fajnie on wygląda, nie ciemnieje na twarzy, więc czego chcieć więcej. Zobaczymy, jak się będzie trzymał, więc na razie nie zapeszamy, idziemy działać, idziemy z tym dniem, także zobaczymy później. Na razie mamy godzinę 16, jak widzicie, więc no <laughs> troszkę późno, ale pomimo to i tak ponosimy go. Myślę, że minimum te 7-8 godzin będzie mi się musiał towarzyszyć i wytrzymać ze mną, także zobaczymy. Idziemy. I jesteśmy w świetle dziennym. Minęło w sumie 2 godziny. Tak u nas jest jeszcze jasno. 18 i u nas jest jeszcze jasno. Jestem właśnie pod sklepem i nie zakładam maski, bo już nie trzeba mieć masek. W każdym razie chciałam Wam pokazać, jak wygląda ten podkład. Jest naprawdę świetny. Nawet mam wrażenie, że teraz wygląda on lepiej niż zaraz po nałożeniu. Także spokój, zastanawiam się <clears throat> jakie tym ludziom są te maski. Ale to nieważne, idziemy na zakupy, a później wracamy i musimy posprzątać. Także intensywnie, intensywnie, chociaż zaczęliśmy późno ten dzień. W sensie makijaż zrobiłam późno, bo wstałam dość wcześnie, w sensie o 13. <laughs> Tak, kocham swoje leniwe dni, także idę na zakupy. Chciałam powiedzieć, że podkład działa świetnie <laughs> i mogę potwierdzić jego właściwości liftingujące i odmładzające, dlatego że miałam właśnie śmieszną sytuację, ponieważ no nie mam ID przy sobie, no nie mam. Myślałam, że mam w sumie w portfelu, ale nie mam. Więc nie wiem, gdzie mam, ale to jest najmniejszy problem. Nie, nawet nie chciałam kupić alkoholu, chciałam tylko napój energetyczny. I pani mi nie sprzedała. Bo mi powiedziała, że nie mam ID, bo w Anglii jest tak, że jak nie wyglądacie na 25 lat, to moim zdaniem, no sorry, ale wyglądam. Mam 36. <laughs> What the fuck? No ale pani powiedziała, że mi nie sprzeda, czajcie to. Także zasługa podkładu, myślę, że to jest L'Oreal, dzięki. Nie będę pić energetyków, będę zdrowsza. To taka tylko dygresja. Morrison, dzięki za odmłodzenie. No cóż, będę bez energetyka.
Była taka fajna promka na moje Red Bullki. Ale mam go za daleko od domu i nie będę jutro jechać, a teraz mi się już nie chce jechać. Też po ID i wracać się, więc no bez sensu. Ale no pani mnie rozbawiła. Bo ja rozumiem alkohol, ale ludzie, to jest napój energetyczny, gdzie w Polsce 15-latkom sprzedają, 12-latkom, a tutaj chciałam kupić sobie, 36-letnia ja kobieta, chciała sobie kupić napój energetyczny i nie może. What the hell? Why? I tak, kochani, minęło teraz 10 godzin, od kiedy ten podkład jest u mnie i ze mną. <clears throat> I owszem, no są niedoskonałości, szczególnie tutaj pod oczami, jak widzimy, ale w pozostałych miejscach naprawdę świetnie się trzyma i się nie starł w miarę, troszkę z brody, wiadomo, i troszkę może przy nosie, ale nie jest najgorzej, także ja jestem mega zadowolona. No i sam fakt, że pani nie sprzedała mi napojów energetycznych. <laughs> Także cóż więcej mogę dodać? Mam nadzieję, że ten podkład na pewno stanie ze mną na dłużej, natomiast będziemy sobie dalej testować i już niebawem będą na moim kanale kolejne testy podkładów drogeryjnych, może tańszych, może droższych, zobaczymy, co znajdziemy. A ja się z Wami żegnam. Oczywiście, jeśli tematyka Wam się podoba, to zapraszam Was do subskrypcji. Całuję buziaki.